Ich owczarka niemieckiego za darmo nie odda. Nie odda. No widzowie, to ja mam setkę. To jest.
Tak, słucham.
Halo, dobry wieczór. Dzwonię w sprawie owczara niemieckiego.
To już nieaktualne.
Nieaktualne?
Nie.
Sprzedała już pani, czy...
To jest sprzedane, sprzedane.
A można tak jakby nawet za dopłatą, żeby pani cofnęła tą transakcję? Oferuję 3000 zł, biorę tego owczarka, nawet dzisiaj przyjeżdżam.
To pan żartuje chyba, nie?
Nie, nie żartuję. Biorę tego owczarka, spodobał mi się, jest blisko mnie, nie chcę się bawić w jakieś długie wyjazdy w Polskę. Biorę tego owczara za 3000 zł. Co pani na to?
Po pierwsze pan.
Pachemko 26.
Pan, to przepraszam, no.
5 złotych. Mahonek dzwon po strój kąpielowy, bo jutro idziesz morsować, a nie chcesz, żeby pes wystawał.
No.
No nie wiem, czy... A skąd pan jest?
No właśnie o to chodzi, że ja dzwonię z okolic, wyszukałem na OLX ogłoszenie, bo pan jest z Przeworska, tak?
Tak.
No, ja jestem z Łańcuta, wie pan gdzie to?
Wiem, wiem. Aż tak daleko to nie jest, bo to jest 20 kilometrów.
No. Oferuję pani nawet ten, mówię, 2-3 tysiące złotych, ja go zabieram.
A może pan jutro zadzwonić? Jeszcze?
O której mniej więcej?
No tak gdzieś koło południa.
Mhm. No tak, tylko że pani powiedziała, że ktoś, że nieaktualne, więc dlatego ja nie chcę też, żeby komuś, nie chcę też komuś zabrać sprzed nosa, ale z drugiej strony mówię, że ja zapłacę, żeby go zabrać, nie?
No to on nie jest za darmo. To tylko ogłoszenie jest za darmo, a
No
w rzeczywistości nie.
to w rzeczywistości ile by pani chciała za niego?
No to jak pan oferuje 2-3 tysiące, no to
No to za 2,5 tysiąca?
niech pan powie. No to dobra, tylko mówię, niech pan zadzwoni koło południa.
No dobrze, ale powie mi pani jakby pochodzenie, tak, tego pieska. On jest jakiś zdrowy w pełni i tak dalej?
Tak, tak, tak. Wszystko, książeczkę zdrowotną, wszystko ma.
Skąd go pani ma? Skąd go pani ma?
Z hodowli kupiony. Z hodowli kupiony.
A. I ile lat mam? Tak wpisany tam, czy tam nawet nie wpisany? Ile tak?
2,5 roku.
2,5 roku. No to w miarę młody piesek.
Tak.
Powie mi pani tak. Jak jutro bym podjechał z dziewczyną, płacimy oczywiście, bierzemy gotówkę, można zabrać jutro, czy pojutrze nawet, w niedzielę?
Tak.
No to jak coś, to mówię, niech pan zadzwoni jutro koło południa i ustalimy wszystko. I jak będzie pan chciał, można przyjechać, zobaczyć.
Mhm. Ile pani miała lat tego pieska? Znaczy, ile u pani jest ten pies?
No to jak go przywiozłem, to on miał chyba 6 tygodni czy 3 miesiące, już nie wiem dokładnie, ale coś takiego.
Mhm. I tak z ciekawości, czemu pani go odsprzedaje? No bo wiem, że są różne sytuacje tam na świecie.
Po prostu przeprowadzamy się do mieszkania i normalnie no, pies taki w mieszkaniu to nie bardzo, jeszcze przy dziecku.
A, czyli po prostu pani zaszła w ciążę, tak jakby i przez dzieci. Znaczy, w sensie.
No to przeprowadzamy się i mówię, niech pan zadzwoni jutro i będziemy rozmawiać.
Dobrze, ja jak coś jestem zainteresowany, tylko mówię, że jak wiadomo, że też nie chodzi o to, żeby panią przekupić, tak? Ale w stanie jesteśmy te 2,5 tysiąca wydać, bo spodobał się ten piesek, a szukamy takiego pieska w okolicy, tu jest akurat najbliżej do pani, więc
No mówię, zadzwoni pan jutro, jeśli pan jest zdecydowany, jutro proszę się koło południa odezwać. Jeśli pan jest naprawdę zdecydowany, to się ugadamy, przyjedzie pan, zobaczy, będzie panu pasowało, to się pan zgadza, dogadamy się co do ceny i już.
tak, jest. Może. A powie mi pani, tak jakby, jak piesek jest nastawiony do kobiet, bo moja dziewczyna, no wiadomo, jak to dziewczyna, taki to jest w miarę duży piesek, nie? Jak on na panią reaguje?
Znaczy, co ja mam panu powiedzieć, jak pies reaguje?
No w sensie, czy jest agresywny na kobiety, czy.
No jeśli...
No czy po prostu tak samo jak, nieważne czy mężczyzna, czy kobieta, czy dziecko, tak samo.
No pies jest dość łagodny. No, no zależy, nie wiem, jak kimś przebywa długo, no to pies jest łagodny. A jak mają taki, to jak, nie wiem, ktoś obcy jakby wszedł na posesję, no to wiadomo, nie? Że pies jest, to nie jest pies mały.
A ma jakieś imię albo nazwisko?
To są jakieś jaja.
Nie. Ma jakieś wabienie się? Jak się wabi?
Wie pan, to rozmowę trzeba skończyć.
No.
Bo widzę, że pana chyba weekend poniósł.
Poniosło mnie, bo kurczę, pieczony tam kurde się napiłem i kurde chcę znaleźć odpowiedniego pieska i tu mnie też, wie pan. Dobra, zapisz sobie pana numer, czy tam panią, przepraszam. I tego. I zadzwonię do pani jutro.